Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w trzynastą niedzielę zwykłą. Nie bardzo lubimy ludzi, którzy od nas dużo wymagają. Uczniowie, studenci boją się nauczycieli i profesorów, którzy są surowi, wymagający na egzaminach. Nie lubimy wymagających dyrektorów i przełożonych. Dzisiejszy świat idzie na łatwiznę. Sprzyjają temu różne współczesne prądy. Człowiek w posługiwaniu się rzeczami osiągnął niesamowite wyniki, ale to wcale nie oznacza, że wraz z postępem i dobrobytem stał się lepszym. Żeby być rzeczywiście lepszym, trzeba ciężko pracować nad sobą. Trzeba stawiać sobie wymagania, nie iść na kompromis i uproszczenia. Gdyby sportowcy nie trenowali, nie mogliby startować w zawodach i swoimi osiągnięciami nie zachwycaliby kibiców. Gdyby człowiek leżał tylko przed szklanym ekranem i nie pracował, nie korzystał z biblioteki czy laboratorium, to zapewne dzisiaj jeszcze ludzkość nie wyszłaby z epoki kamienia łupanego. Dlatego człowiek ciągle jest niespokojny, ciągle gdzieś go niesie, zawsze za kimś lub za czymś podąża. Nie tak dawno pięciu bogatych ludzi wyruszyło za wrakiem Titanica na głębokości około czterech tysięcy metrów. Nie powrócili już do swoich domów, które zostawili, podejmując to ryzykowne przedsięwzięcie. Dzisiejszy świat gorączkowo poszukuje kolejnych nowości, które przyciągają uwagę szczególnie ludzi młodych. Parę lat temu można było zauważyć na ulicach, parkach czy na placach całe grupy ludzi goniących za wirtualnymi Pokemonami. Ta moda też przeminęła. Współczesne środki masowego przekazu, w szczególności internet, stały się wylęgarnią nowych idei i wzorców do naśladowania, nie zawsze najlepszych czy budujących. Wielu pyta się, czy mass media to informacja, oświecenie, czy też ideologizująca manipulacja. Jak człowiek wierzący ma się w tym wszystkim odnaleźć? Przypomnijmy sobie nauczanie świętego Jana Pawła drugiego. Nie chciejcie Polski, która by was mało kosztowała. Oraz to, co powiedział do naszej młodzieży. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Te słowa padły ponad trzydzieści lat temu. A dziś? Niestety żyjemy w zupełnie innych czasach. W wielu środowiskach postępowe autorytety lansują propozycje wyzwolenia od wszelkiego trudu i wysiłku. Głoszone są hasła, że człowiek może robić, co mu się chce, co mu się podoba, bo jest wolny i do niczego nie jest zobowiązany.
Postuluje się, by od dzieci i młodzieży nie wymagać zbyt wiele. Modne stało się wychowanie bezstresowe. I już są rezultaty takiego podejścia do sprawy. Często młodzi ludzie potykają się o najmniejsze przeszkody i są zupełnie nieprzygotowani do podejmowania życiowych wyzwań. Liturgia trzynastej niedzieli zwykłej podaje nam jakże niezwykłą propozycję pójścia za kimś, kto naprawdę nadaje sensu ludzkiej egzystencji, kto przedstawia się jako prawda i kto pokazuje drogę, po której można pewnie kroczyć. To Jezus Chrystus. Po wyborze dwunastu apostołów Jezus daje im odpowiednie instrukcje, poucza ich i posyła, aby i oni słowem i czynem świadczyli o zbliżającym się Królestwie Bożym. Misja ta powinna być zakorzeniona w wierze i w miłości do Chrystusa, która jest doskonalszym wyrazem tej miłości, która powinna być obecna w rodzinie, w kościele, w społeczeństwie i w świecie. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Siostry i bracia, wsłuchując się w te słowa, czujemy wielką rozterkę w naszych sercach. Nie lubimy dokonywać takich wyborów. Po jednej stronie miłość matki, ojca, dziecka, po drugiej sam Jezus. Nie chcemy rezygnować z życia i z tego, co życie nam potrafi zaoferować. Lękamy się własnego krzyża i najczęściej bronimy się przed nim, omijając go z daleka. Chrystus chce być pierwszy od Twojej matki, od Twego ojca, od Twojego kochanego dziecka, syna i córki. A więc wymagania jakby wbrew naszej naturze. Co więcej, mówi o tych, co nie biorą krzyża, a idą za nim, że nie są go godni. Są również tacy ludzie, którzy idą za Chrystusem, ale bez wymagań. Przyklaskują papieżowi, postępowym pasterzom, ale już trudniejsze wymagania Ewangelii poddają wątpliwość, zostawiają na boku, nie chcą o nich słyszeć. Warto poddać się Bożym wymaganiom, bo z Bogiem nigdy się nie przegrywa. Doceńmy sobie również tych ludzi, którzy dużo wymagają od siebie i od tych, których formują. Bez wymagań do niczego się nie dochodzi. Tak łatwo uciekać nam od obowiązków, od trudnych ludzi, od niełatwych spotkań. Tak łatwo buntować się wobec bólu, cierpienia, śmierci. Pokusa pójścia za Jezusem bez krzyża, bez obciążenia jest silna. Odpowiedzią na letnie chrześcijaństwo jest Duch Święty, Duch Jezusa. On napełnia nas mocą Chrystusa, umacnia naszą wiarę, by odkryć radość Ewangelii.
Matka Teresa z Kalkuty, siostrom ze swego zgromadzenia, pozostawiła takie rady. Przekazuj ludziom Jezusa nie słowami, lecz swoim przykładem, kochając Go, jaśniejąc Jego świętością i roznosząc miłość, gdziekolwiek się znajdziesz. Niech radość Jezusa będzie Twoją siłą. Bądź szczęśliwa i żyj w pokoju. Przyjmuj wszystko, co On Ci daje. Oddawaj Mu wszystko, co On bierze, z prawdziwym uśmiechem. Należysz do Niego. Powiedz Mu, jestem Twoja. Dziel mnie na części, a każda część będzie Twoja. Niech Jezus będzie w Tobie ofiarą i kapłanem. Bóg kocha nas bardziej niż najlepszy ojciec, niż najbardziej kochająca matka. Wystarczy, abyśmy z sercem dziecka się poddali i zawierzyli Jego woli. Oto cenna wskazówka świętego Jana Marii Vianneya. Kochaj, żeby żyć i żyj, żeby kochać, wtajemniczał swoich czytelników norweski dramatopisarz Henryk Ibsen. Kochani, mogło się wydawać, że Jezus Chrystus, poniósłszy śmierć na krzyżu, odrzucony niemalże przez wszystkich, przegrał i został zdecydowanie przekreślony. A tymczasem to w śmierci na krzyżu objawiło się Jego zwycięstwo. Ponosząc bowiem śmierć, stał się sprawcą i pośrednikiem życia, które trwa. Mówi więc, kto krzyż swój weźmie i kto z jego powodu życie straci, ten je na pewno znajdzie. Jednak owo tracenie życia, obumieranie z powodu Chrystusa i dla Chrystusa nie jest niszczeniem siebie, nie jest drogą ku śmierci, lecz jest drogą ku życiu, gdyż jest uczestnictwem w Jego powołaniu. Uczeń Chrystusa, który chce kroczyć za Panem i chce włączyć się w Jego dzieło, musi z ewangeliczną logiką doświadczyć swego krzyża. Aby takich darów Chrystusa doświadczać, musi zachodzić jeden bardzo ważny warunek. Nasze zjednoczenie z Jezusem musi dokonywać się bezkompromisowej miłości. Ta miłość musi być ponad wszystkim. Nie może jej przesłonić nawet to, co nam na ziemi najbliższe i najdroższe. Matka, ojciec, dziecko. Powyższe słowa Chrystusa sprawdziły się wielokrotnie w życiu świętych. Wspomnijmy tutaj postać błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Po ludzku sądząc, w pewnym okresie swego życia przegrywał, kiedy został internowany i uwięziony. Czytając jego zapiski więzienne, można się przekonać, jak boleśnie przeżywał rozłąkę z tymi, dla których był pasterzem i przewodnikiem. Ostatecznie odniósł jednak wielkie zwycięstwo. Pokazał, że człowiek nie może być jak chorągiewka na wietrze. Przypomniał współczesnym, że nie można służyć Bogu i temu, co jest dziełem szatana.
W imię miłości Boga dźwigał ciężki krzyż, cierpiał i płacił za swoją postawę, ale dzięki temu nasze kościoły nie zostały zamienione na magazyny, muzea czy lokale rozrywkowe, jak to miało miejsce już w sąsiednich krajach. Dzięki temu, że błogosławiony prymas Wyszyński wziął swój krzyż na ramiona i Boga umiłował ponad wszystko, zyskał życie, odniósł wielki sukces. Kochani, liturgia słowa dzisiejszej niedzieli stawia przed nami szczytny cel, który zdobywamy przez przyjęcie własnego krzyża oraz przez spotkanie się z krzyżem Chrystusa w każdej mszy świętej. W Eucharystii Jezus daje nam moc do dźwigania krzyża i uczy, że do chwały i życia wiedzie droga właśnie przez krzyż. W pewnej parafii odbywał się pogrzeb kobiety, która dożyła sędziwego wieku. Kościół wypełnił się wiernymi. Zmarła nie miała dzieci. Nie założyła własnej rodziny. Uroczystość pogrzebową wypełniła atmosfera dziękczynienia. Było Bogu za co dziękować. Niezamężna kobieta przez trzy lata pielęgnowała swojego obłożnie chorego ojca. Przez kilka lat pomagała swojej rodzonej siostrze, niewidomej, cierpiącej na zaawansowaną cukrzycę. Opiekowała się trójką dzieci swojego siostrzeńca. Przez piętnaście lat prowadziła gospodarstwo swojemu bratu, towarzysząc mu aż do śmierci. Przez ostatnie lata sama chorowała i powoli traciła wzrok. Na pogrzeb przyszło wielu parafian, gdyż doskonale ją znali. Była wiele lat zakrystianką w kościele parafialnym. Kiedy zapytano krewnych i znajomych, skąd u zmarłej taki duch służby, tyle ofiarności i miłości, padła odpowiedź: dla niej największą radością była msza święta. Codziennie przystępowała do Komunii Świętej. Przyjmując ciało Chrystusa, upodobniała się do Niego i jednoczyła się z Jezusem, aby czerpać siłę do służenia innym z miłością. Boża miłość, którą się karmiła, przez nią docierała do innych ludzi. Siostry i bracia, nie jest łatwo iść śladami Chrystusa. Trzeba nam wziąć Jego krzyż na nasze ramiona i mieć odwagę wiary, aby powierzyć nasze życie Chrystusowi. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mego, znajdzie je. A to wcale nie jest takie łatwe w świecie, który z wielką hipokryzją sadza Jezusa, Jego nauczanie, Jego Kościół na ławie oskarżonych. Jak to elokwentnie wyraził wybitny historyk francuski René Rémond w swojej książce Chrześcijaństwo na ławie oskarżonych. Hipokryzja tego świata nie ma miary. Usprawiedliwia się wieloraką przemoc, zło i niesprawiedliwość dyktatorów, a oskarża się ludzi świętych.
Słowo Boże pociesza nas. Jesteście królewskim kapłaństwem, świętym narodem. Ogłaszajcie dzieła potęgi tego, który was wezwał do swojego przedziwnego światła. Jeśli z jednej strony nie jest łatwo głosić Ewangelię we współczesnym świecie, który tak bardzo często i wręcz brutalnie odrzuca Chrystusową prawdę, to z drugiej strony zawsze znajdą się ludzie, którzy z radością przyjmą Chrystusowe nauczanie. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. On sam zadba o tych, których powołuje i wysyła. Tak było w przypadku proroków, jak to słyszymy w pierwszym czytaniu, czy też apostołów w dzisiejszej Ewangelii. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Ksiądz Janusz Stanisław Pasierb w wierszu Miłość ukrzyżowana pisze tak. Amor meus crucifixus. Miłość nie tylko moja, niemożliwa, nie do życia, skazana, przed narodzeniem, wierna, tak mocno trzymają gwoździe teraz i godzinę. Sługa Boży Fulton Sheen w jednej ze swoich książek zauważa: trzymając się kurczowo poglądów i działań, które nas zniewalają, zamykamy się na szersze horyzonty, wielkie nadzieje oraz ufność wiary. Nie hamujmy rozwoju duchowego, we wszystkim upatrując słabe strony. Przecież nie mówimy, że dramaty Szekspira są do niczego, ilekroć jakiś marny aktor kaleczy monolog Hamleta. Nie przestajemy cenić piękna muzyki, jeśli zdarzy nam się słyszeć w radiu czyjeś rzępolenie. I nie tracimy zaufania do medycyny, bo nasz lekarz się przeziębił. Dajmy Bogu szansę. Kochani, dajmy Bogu szansę. Ufajmy Mu bezgranicznie. On, tylko On wie najlepiej, czego potrzebujemy. Tylko w Nim odnajdziemy radość i szczęście, którego przez całe życie szukamy. Jezu, ufamy Tobie. Bądź nam miłościw. Błogosław nam i pomóż stawać się Twoimi naśladowcami. Amen.
Boże nasz, Boże nasz, nie opuszczaj ze nas, bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas. Bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas.